Witaj, Michał Andrzejczak z tej strony. Ciąg dalszy omawiania panelu Elegant Themes do WordPressa. Tym razem zakładka Homepage. Display Homepage Quote, czyli wyświetlaj na stronie głównej cytat. Jest włączone. W tej chwili u mnie na stronie głównej wyświetla się tutaj cytat, który sobie ustawiłem w tym miejscu. Tak, tutaj wpisałem, co ma się tam dokładnie wyświetlać. Jeżeli to wyłączę, oczywiście trzeba zatwierdzić to wyłączenie, odświeżymy, tego cytatu nie ma. Zniknęło. Ja go sobie włączam z powrotem, bo ja chcę, żeby on był u mnie na stronie głównej. Display Recent Work Section, czyli wyświetlaj no, na przykład ostatnie, opis ostatnich, ostatnich prac, tak? U mnie wygląda to w ten sposób. Ja sobie to opisałem jako ostatnie wpisy na blogu, tak przetłumaczyłem, jak tłumaczyłem skórkę, tak, bo to było recent posts w oryginale, ja to przetłumaczyłem ostatnie wpisy na blogu i tutaj dodałem, dodałem tekst, tak, obok mi się wyświetla cały tutaj <clears throat> taki panel z obrazkami, linkami do, do wpisów. Ten tekst również sobie, czyli tu włączamy, a ten tekst ustawiamy sobie tutaj, który się ma wyświetlać. Tak? To jest ten tekst. Jeżeli to wyłączę, to nie ma tego. Tak? Czyli można to wyłączyć, można wyłączyć cytat i wtedy na przykład zostanie sam slajd i tutaj zakładki do stron. Ja to włączam z powrotem. Liczba postów, jakie się mają wyświetlać w tej, w tej sekcji ostatnie wpisy na blogu, tak? Jest ich sześć. I tutaj również jest wpisane, że ma być ich sześć. Wyłącz kategorię z ostatnich wpisów, czyli wpisy na blogu umieszczamy, umieszczamy w różnych kategoriach, tak? Jedne dotyczą Facebooka, inne dotyczą stworzenia strony internetowej, jeszcze inne WordPressa. I to jest jeszcze jakiś bez kategorii. To mogę sobie mogę zdecydować, które wpisy mają się wyświetlać w tym miejscu, tak? Tutaj, a których, a których kategorii, których wpisów z jakiej kategorii nie chcę tam widzieć. I wtedy po prostu tutaj zaznaczam albo odznaczam. Zapisuję i one się tam albo wyświetlą, albo się nie wyświetlą.
Display About Page i Display Recent Blog Posts. Ja to mam wyłączone w tej chwili. Jak widziałeś, nic tutaj już pod spodem nie ma, ale włączę to i włączę obydwie opcje. Display About Page, tak, w tym miejscu, tu sobie ustawiam, jaka strona się ma wyświetlać. No, weźmiemy sobie na przykład o mnie. Yy, ostatnie wpisy blogowe i tutaj mamy kategorię, tak, która, która się ma wyświetlać. Weźmiemy sobie na przykład kategorię WordPress. Zapiszemy, odświeżymy. O, i tutaj mamy About Page, to jest to. Cała tutaj strona w dół, co się pokazało. I ostatnie wpisy, Recent Posts. Tak, są trzy ostatnie wpisy wyświetlone. Oczywiście można sobie fajnie skonfigurować, żeby, żeby się nie wyświetlało tak w takiej długości. Tak? Ja mam akurat, dodając ten tag more, chyba to się nazywa więcej, we wpisie albo na stronie możemy odciąć po prostu jego, takie, skrócić jego wyświetlanie na stronie głównej. Wyłączam to, bo mi to niepotrzebne. Tutaj można też ustawić, ile postów ma się wyświetlać w sekcji ostatnie, ostatnie posty. I tutaj ile na stronie głównej, jeśli styl blogowy mamy, tak? Czyli ten, który wcześniej pokazywałem, to siedem wpisów będzie na stronie głównej. Możemy sobie zmniejszyć trzy, na przykład cztery. I tu też możemy wyłączyć kategorię, jeżeli w stylu blogowym, tak? No to wyświetlanie ostatnich wpisów to możemy wyłączyć kategorie, których nie chcemy.